Cześć dziewczyny! Dzisiaj pokażemy Wam sposoby na narysowanie idealnej kreski na oku. Zapraszamy!
Do mojego sposobu na idealną kreskę potrzebuję eyelinera po prostu.
Najłatwiejszą opcją jest użycie takiego eyelinera w pisaku, który jest dosyć sztywny i gdy go przykładam, on automatycznie mi się tutaj odciska, więc ta kreska jest bardzo łatwa w wykonaniu.
Do przygotowania i narysowania takiej kreski korzystam z brązowego lub czarnego cienia albo mieszam obydwa. Dzisiaj narysuję kreskę do takiego delikatnego makijażu brązową.
Ja akurat mam eyeliner z Wibo i jest to taki klasyczny eyeliner w kałamarzu z pędzelkiem, nie z gąbką i w ogóle nie polecam tych z gąbką, bo gąbka jest jednak trochę twardsza i nie zawsze się tak fajnie sprawdza, także bardzo bym polecała jednak pędzelki.
I moim takim trikiem numer jeden jest przede wszystkim to, że moja kreska nie jest zbyt gruba, jest stosunkowo cienka, ponieważ ja mam dosyć małą powierzchnię ruchomej powieki.
I zaczynam od środka oka rysowanie kreski. Delikatnie pocierając, troszeczkę wklepując cień.
Ja moją idealną kreskę zaczynam od zrobienia jaskółki, bo wydaje mi się, że to jest najtrudniejszy element robienia kreski, a resztę jakoś tam się dogra.
Zaczynam obrysowywać sobie oko taką delikatną, cienką linią przy linii rzęs i uzupełniam wszystkie jakieś tam prześwity, żeby nie było ich widać.
Następnym krokiem jest otwarcie oka i dorysowanie szczegółów przy rzęsach, tak żeby nie było żadnych ubytków i żeby ta kreska jakoś tak dziwnie nie odstawała od oka i od makijażu.
I ważne jest to, że przy samej końcówce, żebyście już jakby delikatnie podnosiły ten eyeliner, żeby ta kreska nie ciągnęła się, nie wiem, kilometrami, żeby ta końcówka była bardziej zwężona. Ja przeciągnę jeszcze trochę bardziej do wewnętrznego kącika. Ważne jest to, żeby zawsze dochodzić jak najbliżej linii rzęs, żeby pomiędzy rzęsami a eyelinerem nie powstała Wam taka przerwa, bo to wygląda brzydko i psuje cały efekt eyelinera.
Tak narysowaną cieniutką kreskę wyciągam poza zewnętrzny kącik oka. Jeszcze delikatnie trochę do dołu, ponieważ gdyby ona za wcześnie się skończyła, to tutaj później ta jaskółka byłaby w tej ruchomej części po prostu schowana, pofalowana i tak dalej. Dlatego przy moim typie oka muszę ją wyciągnąć jak najbardziej do dołu, żeby ominąć całą tą tutaj ruchomą część.
Jeżeli chodzi o rysowanie kształtu kreski na moim oku, nigdy nie dociągam czarnej linii do samego kącika, raczej dorysowuję ją do źrenicy oka. Trochę delikatnie może osypuję dalej, ale niewiele.
No i tutaj widzę, że na przykład ta kreska nie jest taka mega super równa, jakbym chciała, więc delikatnie ją poprawiam.
W tym momencie korzystam ze triku znanego dosyć na YouTubie, czyli wyciągnięcia sobie tej kreski i zrobienia na jej końcu kropeczki, która mi będzie sygnalizować koniec tej jaskółki. Dlatego patrząc się przed siebie, znajdujemy ten punkt, gdzie chcemy, żeby ona się skończyła. Zazwyczaj na tej linii można sobie też pomóc patrząc bokiem, bo ona musi być przedłużeniem tutaj tej linii. Okay.
Jeśli chodzi o taką podstawową kreskę, to jest wszystko to, co mam właśnie na oku. I tak najczęściej kończę swój makijaż. Oczywiście nie zapominając o tuszu do rzęs. Ale jeżeli chcę ją bardziej wyciągnąć i zagiąć, korzystając z zakrzywionego kształtu pędzelka wykańczam tę kreskę, albo, co jest też fajniejsze, stosuję czarną kreskę.
I teraz wiadomo, ostatnim etapem jest połączenie tej jednej kreski z drugą w formie takiego trójkąta.
Mniej więcej patrząc na koniec brwi i tutaj od kącika nosa, patrząc na taką kreskę, próbuję w tym miejscu mniej więcej postawić kropeczkę i pociągnąć wykończenie. Nie martwię się o to, czy jest to równe, czy krzywe, ponieważ jest na to sposób. Na drugim końcu kredki mam fajną gąbeczkę, którą mogę rozetrzeć wszystkie niedoskonałości.
I tak naprawdę cokolwiek byście nie robiły z tą kreską, jakkolwiek byście jej nie poprawiały, to ważne jest to, żeby za bardzo nie poprawiać tej końcówki, że to, gdzie ta końcówka już jakby się zatrzymała, żeby nie iść dalej podczas poprawiania, bo wtedy ta kreska wyjdzie wam taka ogromna, masywna i bardzo czarna na pół oka.
Teraz tam, gdzie mam wyrysowany kształt cienia, dorysowuję ciemniejszą linię. Całość makijażu wykańczam tuszem do rzęs.
No i też to, co ważne, żeby tak naprawdę dopasować kreskę do swojego oka, bo ja akurat teraz zrobiłam tą kreskę taką dość długą i dość mocną, ale jak widzicie, nie wygląda to u mnie źle. Mogę chodzić w takich kreskach, jak również mogę chodzić w takich kreskach, które są krótsze, drobniejsze, delikatniejsze.
Znalazłam na to swój sposób, który jest idealnie dopasowany do moich potrzeb, do mojego oka i do czasu, który właśnie posiadam.
Jak widzicie, jest to bardzo prosty sposób na zrobienie kreski. Jest ona bardzo szybka, w miarę perfekcyjnie wykonana i zajmuje dosłownie 2 minuty. Więc jak najbardziej polecam Wam ten mój sposób.
Także warto sobie potrenować nawet 10 minut przed spaniem, powiedzmy przed jakimś tam demakijażem, nad tym makijażu, który już macie, żeby tak roboczo sobie sprawdzić, co i jak z tą kreską robić. I gwarantuję Wam, że po paru dniach takich 10-15 minutowych ćwiczeń naprawdę dojdziecie do wprawy i będziecie mogły zrobić kreskę w 5 minut przed pójściem do szkoły. Będzie to Wasz codzienny element makijażu. Dziękujemy bardzo za oglądanie.
Piszcie, czy przydały Wam się triki, które tutaj przedstawiłyśmy i jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, koniecznie również je napiszcie. Subskrybujcie kanał, lajkujcie ten filmik, wpadajcie na Instagrama. Do zobaczenia!